Jesteśmy w Warszawie w Hard Rock Cafe na evencie AVDS, gdzie otrzymaliśmy nagrodę Biznes Partnera AV. Chciałbym w tym miejscu złożyć podziękowania na ręce wszystkich pracowników Eurotrend za wsparcie, za pracę, za wykonane realizację, za wysiłek włożony w roku 2024 w realizację dla naszych klientów. Oprócz tego chciałbym podziękować naszym dostawcom za terminowe przesyłki, za wsparcie techniczne i za wszystko, co nam dali, abyśmy mogli terminowo i jak najlepiej zrealizować nasze prace dla naszych klientów. Dziękujemy także ITreseller za zaproszenie, za otrzymaną nagrodę Biznes Partner w rynku AV i tym samym też chcielibyśmy zaprosić na naszą imprezę, która odbywa się 20 marca w Sopocie, Audio Video and Collaboration, gdzie będziemy gościć wielu znakomitych wystawców, producentów. Serdecznie zapraszamy.